Co łączy jedzenie pomarańczy prezydenta Obamę i byłych prezydentów Stanów Zjednoczonych i jak może to Tobie pomóc w walce ze stresem, między innymi przy wystąpieniach publicznych? Otóż pomarańcze to ulubiony owoc prezydenta Obamy. Nie bez powodu. Dlaczego? Otóż okazuje się, że jedzenie pomarańczy pozwala nam przyzwyczaić nasz organizm do lepszego znoszenia stresogennych sytuacji. Jak to się dzieje? Po pierwsze, dzięki wysokiemu stężeniu witaminy C. Po drugie i najważniejsze, okazuje się, że zbawienny wpływ na nas ma zapach pomarańczy. Badania pokazują, że rozpylenie zapachu pomarańczy, między innymi w gabinetach stomatologicznych, pomaga nie tylko zredukować poziom kortyzolu, czyli hormonu odpowiedzialnego za stres wśród pracowników, czyli podnieść komfort ich pracy, ale jednocześnie pomaga lepiej znosić takie wizyty i zabiegi stomatologiczne pacjentom, redukując właśnie poziom stresu. Co ciekawe, działają w ten sam sposób inne cytrusy, jak i chociażby sztandarowy ich reprezentant, czyli cytryna. W tym krótkim materiale poznasz konkretną metodę zaczerpniętą od jednego z byłych prezydentów Stanów Zjednoczonych, która pomaga walczyć ze stresem przed wystąpieniami publicznymi. Zrobimy ją razem, ponieważ również mi się przyda, bo znajdujemy się w hotelu Airport Okęcie, gdzie przez najbliższe parę dni będę miał przyjemność prowadzić szkolenie dla trzeciej największej korporacji FMCG na świecie, więc może być to kluczowe. Kluczowym w tym materiale będzie zrozumienie, czym są neuroasocjacje. Neuroasocjacje to sposób, w jaki Twój mózg tworzy pewnego rodzaju połączenia pomiędzy doświadczeniem, a na przykład reakcjami psychosomatycznymi. I w ten sposób właśnie Twój mózg całkowicie nieświadomie, ponieważ gdybyś mógł zdecydować, czy mam się stresować przed wystąpieniem publicznym, czy nie, to zapewne wybrałbyś tę lepszą opcję. Natomiast to dzieje się całkowicie nieświadomie. I teraz Twój mózg mógł połączyć tego typu doświadczenia z określonymi rzeczami, jak na przykład trzęsące się dłonie, podnoszenie się poziomu kortyzolu, czyli hormonu odpowiedzialnego za stres, również pocenie się dłoni, ścisk w gardle, drżenie na przykład głosu, ścisk w żołądku. Dlaczego? Bo okazuje się, że pewien obszar w naszym mózgu odpowiada za to, że jesteśmy w stanie poczuć kinestetycznie, czyli w naszym ciele, dowolną emocję. Zapewne to słyszałeś nieraz na płaszczyźnie lingwistycznej. Ktoś jest zakochany i mówi, że czuje motylki w brzuchu. Inna osoba mówi, słuchaj, wiesz co, jestem pod taką presją, to jest taki po prostu ciężar, który ciąży mi na barkach. I widzisz tutaj bezpośrednie odniesienia pomiędzy stanem emocjonalnym, w jakim dana osoba jest, czy to jest na przykład zakochanie i wspaniałe uczucie uniesienia motylków w brzuchu, czy też na przykład stresu, czyli ścisku albo presji, czyli na przykład tego, że coś ciąży nam bezpośrednio na barkach. Technika ta jest banalnie prosta, dlatego między innymi właśnie prezydent Stanów Zjednoczonych mógł ją wykonywać tuż przed swoimi wystąpieniami. Co ciekawe, później między innymi neurolingwistyczne programowanie zmodelowało ten mechanizm, dostarczając go innym osobom zainteresowanym.
Na czym więc polega? Po pierwsze, zastanów się, gdzie znajduje się ten stres w twoim ciele. Czy on na przykład czujesz go w żołądku, czy on jest na przykład w gardle i jak wygląda, ponieważ z jednej strony, jak już wiesz, mamy ten ośrodek mózgu, który jest w stanie zlokalizować daną emocję, ale ta emocja albo na przykład dany stan emocjonalny może w różny sposób być reprezentowany u jednych i u drugich. Czyli jedna osoba na przykład może odczuwać jako ścisk w żołądku, inna na przykład jako ścisk w klatce, na przykład rozlewający się po całym ciele. Więc zobacz po prostu, jak to wygląda w twoim przypadku. Czyli po pierwsze zlokalizuj, gdzie znajduje się ten stres. Po drugie, zrób coś, co właśnie robił prezydent Stanów Zjednoczonych. Wyobraź sobie, kiedy już masz zlokalizowany ten stres, gdzie on się znajduje i zamień go na pomarańcze. Prezydent Stanów Zjednoczonych dochodził do trzeciego punktu, w którym właśnie przed samym wystąpieniem wyobrażał sobie, że te pomarańcze, ten stres, który zobrazowany jest tymi metaforycznymi pomarańczami, wylatuje, wysypuje się jako te pomarańcze przed jego nogami. Czy możesz wyobrazić sobie, że te pomarańcze wysypują się na przykład nogawkami twoich spodni? I mając przemawiać, szedł i wyobrażał sobie, jak czuje, jak rozgniata te pomarańcze, jak zapach tych pomarańczy wręcz się unosi, jak one pękają pod jego stopami. Zrób to również i ty. Możesz tę metodę wzmocnić czwartym elementem, czyli neuroasocjacjami, które będą działały na twoją korzyść. Czyli dodać do tego jakąś pozytywną piosenkę, która pozytywnie ci się kojarzy. Fajnie. W moim przypadku będzie to właśnie Hit the Road Jack albo It's the Final Countdown, która też pozytywnie będzie mnie uładowała. Pamiętaj, że jest to szybka metoda i wykonanie tej techniki zajmie dosłownie 2 czy 3 minuty, więc jest rewelacyjna, nawet jeżeli dopadnie cię stres tuż przed samym wystąpieniem. Wiem, że z pozoru może się to wydawać dziwne, zwariowane, ale wiesz, co byłoby jeszcze bardziej zwariowane? Niewykorzystanie i niesprawdzenie tej prostej metody i tego, jak działa na ciebie. Jednocześnie zapraszam Ciebie do pełnych kursów, gdzie znajdziesz kilkanaście różnego rodzaju technik, metod i strategii, konkretnych rozwiązań na to, jak radzić sobie ze stresem, zarówno w przypadku wystąpień publicznych, jak i również randek, rozmów biznesowych czy rozmów rekrutacyjnych, budowania pewności siebie, jak i ciekawych trików z zaplecza, z zakresu wystąpień publicznych, które mogą Ci się przydać, a raczej nie są prezentowane na innych szkoleniach. Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że do zobaczenia.